Twoje zimne stopy to dopiero początek. Trzy oznaki, dlaczego powinieneś zająć się swoim krążeniem, zanim będzie za późno. Wyobraź sobie Annę. Zawsze marzną jej stopy, nawet latem. W skarpetach przykrywa się po same uszy, a i tak palce lodowate. Myślała sobie, a taki urok. Następnie ból pojawi się w łydkach. Jeżeli też tak masz, to lepiej posłuchaj. Do tego ciśnienie zaczęło wariować. Serce zaczęło szybciej bić i okazało się, że niestety jest to problem z krążeniem. Trzy rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, bo co tu się może wydarzyć? Uczucie ciężkości, zimne stopy to sygnał twojego słabego krążenia. Twoja limfa i krew nie nadążają. Organizm nie dogrzewa, bo brakuje mu po prostu siły. Brakuje mu żelaza, magnezu, witamin, wszystkiego. Napięcie, stres. E? Twoje ciało w pełnej gotowości po to, by uciekać. Nie na tym rzecz polega. Na ciepło tam, gdzie nie jest potrzebne, by być przygotowanym do wiecznej ucieczki. A gdy w komentarzu wpiszesz ciepło, wyślę Ci trzy genialne sposoby, które rozgrzeją Twoje ciało. Więc jak ja Ci jeszcze mogę pomóc?